Przedstawicielem firmy Kami, produkujemy kamizelki odblaskowe. Za chwilkę przedstawimy Państwu scenkę, która y, pokaże Państwu, jak y, one się bardzo przydają. Dziękuję.
Jezus, panie, żyjesz pan?
O, o, umieram, umieram!
Panie! Uciek uciekamy, uciekamy, szybko, uciekamy!
O,
Było trzeba kamizelkę ubrać!
Panie, bez kamizelki ci nie było widać!
o, do szpitala!
Bierzem go, ej! Lipie, ja był, zabył!
O, zostawcie mnie!
On ma głowę złamaną!
Dobrze, że miał super kamizelkę.
Gdyby nie ta kamizelka, byśmy go potrącili.
Jak widać, scenki pokazały przydatność kamizelek y, odblaskowych. Y, w pierwszej scence widzieliśmy człowieka, który szedł poboczem mimo prawidłowej strony i ostrożności kierującego nie udało się uniknąć wypadku. <laughs> Znowu mnie tu, proszę Państwa, kamerzysta zabawia, no ale kontynuujmy. W drugiej scence było widać wyraźnie, że yy, pieszy <laughs> idący w kamizelce firmy Kami yy, był widoczny z daleka. Można było, yy, kierowca mógł wykonać manewr omijania. Ten oto pan. Yy, Także zapraszam do kupna. Jak widać, może to uratować życie, niewiele kosztuje, bo jedyne pięć złotych, proszę Państwa. Siedziba znajduje się... Siedziba znajduje się na ulicy Odblaskowej piętnaście. <laughs> No i więc zapraszamy. W Sulęczynie. Musimy niestety kończyć. Widzi, widzicie Państwo, już kierowca szaleje, także dziękuję za uwagę. Dobranoc.
Dzień dobry, zaprezentujemy właśnie... <laughs> Kontynuujmy. To był... Dobrze, tutaj na mnie kamera, tak?
Zostałem potrącony bez kamizelki. Takie są objawy teraz.
Proszę, proszę odejść. No, wie, wiecie Państwo, to są ludzie, którzy chcą dostać za darmo nasze kamizelki. Jestem przedstawicielem...
O, to się wytnie.
Proszę tu kamera. Dobra, tu, Grzesiu, szybko. Dzień dobry Państwu, jestem przedstawicielem firmy Kami i zaraz za chwilkę zap... <laughs> Ukazane scenki pokazały Państwu, jak przydatne są kamizelki. <laughs> Porne, kurwa. No źrebi cię, źrebi, kurwa. Dobrze, kontynuujmy. Pokazane scenki pokazują, jak to nierozważni kierowcy... No, teraz bym mógł zapalić. Proszę, proszę zobaczyć. Uratowała mnie tylko... <laughs> Daj proszę na niego jeszcze raz, tak? Yy, przed śmiercią uratowałem... Przed śmiercią uratowała mnie tylko kamizelka. Przedstawionkę... Dzień dobry Państwu, jestem przedstawicielem firmy Kami. Za chwilkę y, zaprezentuję Państwu scenkę przy... <laughs> No już prawie było, kurwa. No dobra, dawaj.
Ja ćwiczę, to...
Dzień dobry, jestem przedstawicielem firmy. Dobra, weź dawaj. Dzień dobry, jestem przedstawicielem firmy Kami. No kurwa, zamknij się.